Witam wszystkich. Dzisiaj wyczyścimy filterek, prefilterek. Takie coś. To współdziała z Flubalem 307, który robi za biologa. A to już pracowało 5 albo 6 tygodni. Więc już jest bardzo brudne. w tyle słychać moją córkę, ale to niczemu nie szkodzi. I przechodzimy do kolejnego etapu. Dobra, filtr jeszcze chodzi. młodzi wodę w zbiorniku. Więc zaczynamy tak. Zakręcamy najpierw na chodzącym filtrze pierwszy zawór, który jest. Teraz zakręcamy drugi zawór. Dopiero ten zawór i wyłączamy filtr. W taki sposób mamy w prefilterku lekkie podciśnienie, że odkręcając dolnego węża z niego nie pocieknie woda. Ewentualnie pociekną dwie, trzy krople, ale to w zasadzie nic. Jak widzicie, podciśnienie trzyma wodę. Tam mi nic nie wyleciało, ale tylko sobie ścierkę podłożę, żeby tam nic nie kapało. Węża nie ruszam, znaczy zostaje z górnym filtrem. Teraz go odkręcę i w tej chwili poleci mi sprze z prefilterka woda. Widać, jak leci, czyli słabo leci. I jest zapchany. gąbki trzymają trochę. Dobra, jesteśmy teraz w łazience. W, wannie. w tym garnku, oczywiście musi być to garnek bez ucha. Bo wtedy w domu nie ma awantur, że zginął garnek, więc taki garnek już jest niepotrzebny. Oprócz mnie. Czyli tą wodę zostawiamy sobie. I to nie będzie mycie filtra w wodzie akwariowej, tylko w wodzie kranowej, bezpośrednio. To są gąbki. Które robią za mechanika Czyli ja nie potrzebuję żeby one były Powiedzmy Posiadały bakterie Bo w Fluvalu 307 Tam są dwie gąbki na prefiltrze Które są już biologiem I, i, i jest tam dużo ceramiki Więc tamten filtr jest 100% biologiem Który mi w zupełności wystarcza I teraz tak Te gąbki Ta jest niebieska Powinna być A ta żółta a, jeszcze tak, no nie no, były bardziej brudne kiedyś. Więc to wszystko zostanie umyte pod prysznicem, a następnie tylko w tej wodzie gąbki wypłuczę, żeby wypłukać wodę kranową, bo nie chcę, żeby przez woda kranowa dostała się od razu do filtra, tylko po prostu będzie naciągnięte tą wodą, która tu jeszcze jest. Od tam sobie zimną wodę. Pewnie jakość dźwięku jest słaba. To dorzucimy napisy później. Ale zaczniemy od gąbki, która była pierwsza. To pierwsza była chyba żółta. To była ostatnio usunięta Tak, to jest pierwsza od dołu, która zbiera cały syp. No. I tego efektu nie osiągniemy płucząc tego w zjadrze w wodzie akwariowej, bo już to robiłem wcześniej, bo te gąbki działy w Bicoli wcześniej, więc tam mniejszy przetwór był i czyszczenie filtra było praktycznie co tydzień. Teraz jest to 5-6 tygodni. I przeglądki spadły ponad rok. Podejrzewam, że jeszcze z pół roku i zamówię nowe. Cały się o jak tu widać, wan nie jest. Oczywiście wana była wypłukana wcześniej. Nie było chemii na niej, na razie gąbki do kubełka. To jest cały sep. Tego by nie dało się wypłukać do wiaderku na naciśnięcia. We wiadrze, to byłby syp i ta gąbka by zaciągała i puszczała, ten syp zaciągała i puszczała. Łamna się zapchała. A to nie zaptała się od pinta, tylko od czego innego. Więc... Jeszcze ten 5 powiedzmy tydzień pewnie by wytrzymał, ale widziałem, że tu wody jak bardzo... to jest ostatnia gąbka, najdrobniejsza. No bagno no jest. Takiego płukania nie da się osiągnąć tylko w wiatrze. W jednej wodzie. To musi być ciśnienie słysznica. Teraz ja wypłuknie te wszystkie gąbki, wysuszę kubełek, wysuszę uszczelki, następnie na starym to bazaliną i złożę i kolejny etap będzie, jak to odpowietrzyć, żeby nie zapowietrzyć głównego filtra, żeby to ładnie wszystko poszło. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy. Szybciutko wysuszymy tam, gdzie chodzi uszczeleczka. To zakładamy jeden matrix. Nie wpadł do filtra i tak to sobie siedzi zrobiłem błąd, bo to pudełko, szpływka leżała w, w, w garnuszku z wodą. I dostała się wszystka woda, było była woda. Musiałem machać tym około 5 minut, żeby tą wodę wychluptać. Teraz suszymy. Suszymy, suszymy, wszystko, wszystko czyściutkie jest. A mam chyba dwa dni mam kremu do uszczelek z silikonu, tylko wazelinkę, ale ja skoruję tutaj sobie delikatnie, bo ta uszczelka tu siedzi w środku w rowku i do niej ciężko dojść, a ja nie chcę jej wyciągać, żeby jej nie uszkodzić, a ona jest taka fajna, duża, mięciutka, więc powinno być gra gitara. Trochę na palcu tu jeszcze, bo tu uszczelka wejdzie, o tak, kamera nie widzi, a ja widzę. I tak samo tu jeszcze, bo tu będzie od kolejnego węża. Łóreczka zakładamy. Wchodzi fajnie, przyjemnie. Jest to dobrej jakości prefiltr, kubełek chiński, ale fajnie wykonany. No, ja Wziąłem go przez żeby widzieć poziom zabrudzenia, ale to widać w przepływie wody z filtra. Woda spada, wiadomo, że jest brudny. Więc ale fajnie wygląda taki przezoczysty. Dobra, węże nie będę dzisiaj czyścił. Dzisiaj, tylko prefiltr. Węże będą, powiedzmy, za. Nie wiem, czy nawet w ogóle trzeba je czyścić. Nie zastanawiałem się nad tym. I teraz, co? Podłączamy tego węża w pierwszej kolejności. To już mamy, wkładamy sobie do wedereczka i odkręcamy zaworek i co? Grawitacja. Grawitacja napełnia się nam bardzo szybko. Bardzo O, już i się przelało trochę. Zakręciłem, się przelało. Teraz go wystawię i go bycie. I mam zalany, wyłączę wtedy kolejnego węża. I to tyle! I będzie śmigać. W akwarium jest syf, bo wyrywałem trochę roślin, ale zrobiłem to zanim wyjąłem filtr, bo jeszcze filtr mógł tego syfku wciągnąć. Teraz drugi wężyk. O, trzeba teraz kąty ustawić. I teraz tak. Filtr. Zasilanie. Pierwszy zawór, drugi zawór, a trzeci zawór będzie od tyłu. No i co, i leci. nie zapowietrzone. I mniej więcej tak to. Trochę słuchać bombelków jeszcze, tam będzie trochę. Ale świetnie staje Za pierwszym razem świetnie stanął 10 minut się wiem zanim go odpowietrzyłem wirnik chodził na sucho bo była, nie było wody i tyle i teraz co? Teraz puszczamy wodę o, trochę, teraz teraz poszło powietrze Ale jest cisza Pompką pompuje i jest cisza Zazwyczaj jak jest powietrze to bulgocze to tyle dziękuję i pozdrawiam